Witam serdecznie, z tej strony Soul Voice. Ten odcinek jest oczywiście kontynuacją tematu e, analizy czy też badania nasienia. I w tym odcinku opowiem Wam o nowym badaniu, badaniu komputerowym właśnie analizy nasienia. I polega ono, kochani, na połączeniu oceny oczywiście nasienia dokonywanej przez specjalistę z pomiarami dokonywanymi przez z kolei ekspercki program komputerowy, który został właśnie wymyślony po to, żeby dopomóc właśnie w tej kwestii. Według, kochani, statystyk światowych problem niepłodności dotyczy aż między osiem a osiemnaście procent par, z czego w Polsce niepłodność oceniana jest, słuchajcie, na nawet tak czternaście do dwudziestu procent, co stanowi około jednego miliona par. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale jest to naprawdę sporo. Czynnik z kolei męski stanowi o niepłodności pary. Według różnych oczywiście autorów wynosi on procentowo tak około trzydzieści do sześćdziesięciu procent. Badania nasienia w ogóle powinno być kontynuowane, uważam, w każdym przypadku, gdy na przykład kobieta nie zachodzi w ciążę w ciągu pierwszego roku, mimo oczywiście regularnego współżycia bez stosowania jakichkolwiek zabezpieczeń, czyli metod antykoncepcyjnych, oraz oczywiście mogą takie badanie robić mężczyźni, żeby generalnie sprawdzić stan swojego nasienia, czy w przyszłości na przykład, czy w tym czasie teraźniejszym nie będą mieli problemów z płodnością, jeśli na przykład ich partnerka, małżonka, kochanka, kobieta, dziewczyna będzie chciała mieć z nimi potomstwo, więc uważam, że takie badania każdy mężczyzna raz do roku, nawet słuchajcie, profilaktycznie powinien sobie zrobić, a tym bardziej panowie, którzy poddali się metodzie tak zwanej antykoncepcji męskiej, o której nagrałam wcześniejszy odcinek, to możecie odsłuchać i będziecie wiedzieli, o czym myślę w tej chwili. W każdym bądź razie dla nich też jest to dobre, żeby po prostu sprawdzać, czy wszystko jest ok, ponieważ dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć można się zabezpieczyć, ale zawsze w każdej metodzie pozostaje ten jeden procent, który, no wiecie, stanowi tak zwany znak zapytania, ale oczywiście nie chciałabym nikogo tutaj straszyć, ponieważ są osoby, które właśnie chcą być bezpłodne, ponieważ mają bardzo dużo potomstwa i chcą swoje partnerki, e, po prostu, szczerze mówiąc, dopomóc swoim partnerkom, żeby nie musiały stosować antykoncepcji, czyli chemicznych świństw, które po prostu tworzą różnego rodzaju niezbyt ciekawe, toksyczne związki w organizmie kobiety i niestety niszczą jej organizm, bo taka jest prawda. Więc niektórzy mężczyźni, moi drodzy panowie, są naprawdę wspaniali i biorą tą odpowiedzialność na siebie i poddają się właśnie zabiegowi o którym opowiedziałam w pierwszym odcinku, więc zerknijcie. Wracając do tematu, kochani, obecnego, w każdym przypadku oczywiście, jeśli kobieta ma jakikolwiek problem z zajścia w ciąży, jest taka diagnostyka naprawdę potrzebna. No cóż, diagnostyka wprowadza mm, oczywiście różnego rodzaju oferty i nowością jest właśnie taka metoda komputerowa badania komputerowego nasienia. Polega, moi drodzy, ona na połączeniu właśnie oceny nasienia dokonywanej przez specjalistę z pomiarami oczywiście dokonywanymi przez ekspercki program komputerowy. I to jest właśnie ten hit. Dzięki mikroskopowi sprzęgniętemu z kamerą cyfrową wykonuje się, słuchajcie, serię zdjęć nasienia, a obrazy przekazywane są właśnie drogą elektroniczną do komputera, który z kolei analizuje budowę waszych plemników oraz po prostu ich ruchomość i widzi różnego rodzaju uszczegółowienia analizy właśnie ruchu plemnika, czyli różnego rodzaju parametry, jak A L H, V C L, S T R i tak dalej. Dokładna w ogóle analiza morfologiczna plemnika jest robiona i podane są parametry, czyli długość, szerokość, słuchajcie, obwód oraz nawet powierzchnia główki, powierzchnia aksomu i jeszcze zdaje się szerokość, cóż jeszcze, odległość chyba miejsca przyczepienia nawet od środka główki oraz oczywiście kąta przyczepienia wstawki, więc kochani, to są naprawdę świetne informacje i bardzo, bardzo dokładne. Komputerowa analiza nasienia, skrótem C A S A, to słuchajcie, nowa jakość, powiedziałabym, w diagnostyce męskiej niepłodności. Jest to naprawdę fantastyczne i bardzo pomocne. Wynik takiego badania daje lekarzowi niezwykle dużą ilość informacji o jakości waszego nasienia, czy też nasienia pacjenta. I precyzyjna diagnostyka to, słuchajcie, większa szansa na, no mówiąc krótko, skuteczne leczenie i pozbycie się tej bezpłodności, jeśli akurat jest taki zamiar. No cóż, przygotowanie do takiego badania spermiogramem, inaczej badania jakości nasienia, to przede wszystkim e, należy pamiętać, że przed badaniem wymagane jest około dwa do siedmiu dni, czasem podają dwa do pięciu, w zależności od danych, e, abstynencji, słuchajcie, seksualnej, drodzy panowie. Jest to bardzo ważne, że musicie wytrzymać. Cóż jeszcze? Dłuższy lub krótszy oczywiście czas od ostatniej ejakulacji może wpłynąć na wyniki badania, dlatego miejcie to na uwadze. Cóż jeszcze? Nasienie należy oddać bezpośrednio oczywiście do naczynka drogą masturbacji, w specjalnym pomieszczeniu w laboratorium i takie naczynko można otrzymać oczywiście bezpłatnie, zdaje się. Nasienie z, y, zabiera później Laborant. Można dostarczyć je oczywiście do laboratorium przy zachowaniu następujących zasad samodzielnie. Nasienie należy za, przede wszystkim zebrać bezpośrednio do naczynka. Transport nie powinien, słuchajcie, trwać więcej niż jedną godzinę. Cóż jeszcze, podają gdzieniegdzie, że nawet pół godziny jest najlepsze, ale tak do godziny jest ok. Transport powinien odbywać się w temperaturze trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza i to muszę zaznaczyć. W przybliżeniu, kochani, to jest taka temperatura naszego ciała. Cóż jeszcze? Naczynko musi być jałowe, czyste, plastikowe. Może być też plastikowy pojemnik na mocz, jeśli nie ma specjalnego naczynka. One tak strasznie się, szczerze mówiąc, nie różnią. Na wynik takiego badania mają wpływ jeszcze następujące czynniki, jak przemęczenie, słuchajcie, wasze, ostatnio przebyte wasze choroby, z gorączką przede wszystkim, czy też gorączka, zbyt krótki na przykład lub zbyt długi okres abstynencji seksualnej, spożywanie alkoholu, zwracam na to uwagę, stosowanie antybiotyków przede wszystkim. Po kuracji antybiotykowej należy, słuchajcie, odczekać około dwóch tygodni, zanim, drodzy panowie, zrobicie takie badanie. Cóż jeszcze? W celu w ogóle zapewnienia dyskretnej obsługi oraz wysokiej oczywiście jakości badania, zainteresowanych pacjentów prosi się o wcześniejszy oczywiście kontakt umówienia takiej wizyty w laboratorium, żeby stworzyć Wam po prostu dogodne warunki, żebyście się czuli komfortowo i nie musieli niczym stresować. I mieli jakiś swój pokój po prostu, gdzie będziecie sami. Przed zgłoszeniem oczywiście na takie badanie należy umówić termin, kontaktując się oczywiście z wybranym działem, lekarzem, czy też jednostką specjalistyczną, w której chcecie wykonać takie badanie. Cóż jeszcze? Przeciwciała przeciwplemnikowe na przykład w nasieniu można również zrobić i zgodnie z zaleceniami W H O takie badanie nasienia powinno być wykonane równocześnie z badaniem na obecność przeciwciał przeciwplemnikowych w nasieniu i przeciwciała te z kolei mogą być przyczyną zmniejszenia płodności u mężczyzn lub całkowitego jej zahamowania, więc jest to ważne. Również można zrobić test P C T. I testem tego celu, tego celem <laughs> raczej, przepraszam, tego testu, tego badania jest ocena, czy plemniki w fazie płodnej cyklu są w stanie, słuchajcie, przedostać się do kanału szyjki macicy i czy po prostu pozostają tam ruchome. I to jest taki główny cel, a ocena jest to zachowania się właśnie tych plemników w śluzie właśnie szyjki macicy po odbytym stosunku i odbywa się to w laboratorium pod oczywiście mikroskopem i materiał do badania pobierany jest w formie oczywiście wymazu od partnerki. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o to Badanie komputerowe. Myślę, że też można spróbować, czemuż nie. Technika idzie do przodu, więc kochani, ruszcie głową i zróbcie wszystko, co dla Was najlepsze. Oczywiście, tak jak wspomniałam w pierwszym filmiku, że można też taki test wykonać w domu, można kupić na internecie, w aptece lub, nie wiem, w jakimś innym sklepie. Ale oczywiście wydaje mi się, że taki test komputerowy tej nowej generacji będzie po prostu miał większe znaczenie ze względu na jego dokładność. No ale fajnie, na początek dobry jest i taki teścik, który sobie zrobicie po prostu drogą domową, a później jeśli zobaczycie, że występuje ten problem, możecie zgłosić się do jakiegoś specjalisty lub ośrodka, do waszego urologa, który na pewno pomoże Wam w tej kwestii doboru testu lub metody, lub ewentualnie podpowie, gdzie możecie zrobić taki test i jaka metoda w danym momencie jest najlepsza. Ale z tego, co słyszałam, właśnie badanie komputerowe tej niepłodności, czyli waszego nasienia, naprawdę jest numer jeden. Ok, kochani, to na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny. Mam nadzieję, że będzie również ciekawy. Jeśli macie inne problemy i być może nagrałam na ten temat film, zerknijcie na mój kanał do przegródki właśnie z męskimi sprawami, rzeczami, problemami. Jest tam sporo nagrań, może akurat coś z tych nagrań Was zainteresuje. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam oczywiście do odsłuchania innych ciekawych filmów na przeróżne tematy. No i trzymajcie się, bądźcie zdrowi, życzę Wam powodzenia, nie stresujcie się robiąc takie badanie, jest to zupełnie normalne. I oczywiście trzymam kciuki za wszystkie rezultaty, jakie tylko chcecie. Dla tych, którzy chcą być bezpłodni, dla tych, którzy chcą być płodni i dla tych, którzy, nie wiem, mają jakiekolwiek inne marzenia, a przede wszystkim, moi drodzy, życzę Wam dużo zdrówka, bo to chyba w życiu jest najważniejsze. Trzymajcie, spełniajcie swoje marzenia i dbajcie o siebie i nie zapominajcie o profilaktyce, że nawet dla samego siebie, dla faktu, żeby sprawdzić, w jakiej jesteś kondycji, możesz zrobić po prostu takie badanie, badanie nasienia i nie jest to już dzisiaj temat tabu. Trzymajcie się, papa, pa, pozdrawiam, cześć.